E, pojedziemy od razu agresywnie, bo jak sobie przypomnę, jak za każdym razem się mijaliśmy stronami i później tak była gówno, więc jak nas rozstrzelają, to rozstrzelają. Także, no tak jak klikałem, tak? Jedna ebola od razu grała tu. Najlepiej wyrespiony Chieftain z C S-em leci sobie tu, strip, wstęp, strip wstępnie jedzie tu.
Ja, ja.
Później też ma się tam znaleźć. No i wszystkie chiefy lecimy, tak? Z tą jedną ebolą. A Manti nam po prostu kontroluje plecy.
Juluś, zaraz. Prawej tymi chiefami trochę, panowie, żeby nas zawsze.
I mówię, żeby się tymi dwoma nie przyspali, nie? W odpowiednim momencie tu ruszyli, jakby tutaj coś zostawili na crossa. Spot.
Spota dostałem.
A B R na środku?
Ja bez.
Tak.
A jest B R.
Ja tym pierwszym chiefem też bez spota.
Teraz.
Ja też bez spota.
Nadal bez.
Okej, gramy, gramy.
Chief w ruchu.
To żebyście to przejęli, tak? Musicie to przejąć i tych wyklikać.
Tam jeszcze coś z tyłu jest na końcu.
Spróbuję hardy dojechać.
Wy już chyba powinniście grać.
Pierdolę.
Wszystko zebrałem.
Dobrze, Juluś.
Jedźcie tym.
Strif jest.
Piomak chodzący, musicie wjechać w tego chiefa.
Wy musicie grać tu!
Wjeżdżamy w... Dobra, już.
dwa siedem siedem z tyłu.
Bo on mnie spotnie inaczej. Jedzie.
E, za tobą przyjadę.
Tylko na krosie, bo bije mnie cały czas w dupę.
Yy, dobijam za, za chwilę.
No.
Piomak.
Jadę, jadę.
Zrobicie tego chiefa pod górką?
Tak.
No, próbuję, ja cały czas robię.
Ja teraz za tą drugą górkę.
Chłopy bokiem odbijają. Grajmy, grajmy.
Masz?
Nie no, on mnie wyfarmił, no.
Co?
Na traku. Mamy tylko półtorej prze- y, straty.
Dacie radę wjechać za, po tamtego?
Ja wjadę po górkę spróbuję.
Mamy przewagę pozycji.
Ja
Susel, pomożesz?
S T R V?
Troszkę
Gdzie?
dwa siedem siedem pikuje.
A S T R V?
Biorą.
Kurwa, biją.
Dobra, nieważne.
A S T R V ktoś? Nie?
Snajper spróbuj tego kontrolować. Ja patrzę ciągle do przodu.
O, Elvis chujowo zginął, kurwa, zasłaniam.
Tam jak przebić tego stripa.
Wola, bo mnie pikuje.
Co za
A, chuj.
W H P jest git.
Grajmy, grajmy. W H P jest naprawdę okej. Tutaj na środek chyba daje radę, nie? Czy nie? Czy snajper zginął, ale trójka...
Ja, na środku jestem ja tylko.
No ale powinniśmy mieć tam ładnie na kontrolę.
Tego striba on się tak lekko wychyla.
Na- Na wieżę tylko grają.
No już odrabiamy.
Nice.
Jest okej.
Jest okej, jest okej, grajmy, grajmy.
Ja ich cały czas
E, tutaj tu konie będzie jechał mi.
Jest super będą puszować, będą puszować. Trójkę.
To tym koniem strivem coverujcie też.
Kurwa,
Tam macie
No jak, jak się wyjadą, to ci pomożemy, Gucio, spokojnie.
Nice.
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 Ja dostałem spota Gucio, dlatego go nie zbejtowałem, żeby dalej podjechał.
Dobra, spoko.
Manti może ich tam od dupy objechać, nie? Chyba.
No nie mogę, nie mogę za bardzo. Muszę spokojnie grać.
My z tą falą
On wyjedzie, wyjedzie tym koniem.
Ale peskę, peskę.
No tak.
Kurwa, nie trafiłem.
No, on jedzie po ciebie, Manti, ten Mateo.
Ja bez- Dobiego.
Może fizyk.
Wiem, ale ten dwa sześć zero K D. Teraz już nie.
Mateo powinien poradzić.
Gucio
Teraz już będzie miał peskę.
Nice.
Ja miałem ten sam problem.
Nice.
Traf.
Od boków się obijałem, kurwa.
Kurwa.
Sorry.
Chodź od tej strony jedź.
Możesz
Jo, jo.
Uważaj, to ma.
Mateo, ja myślę, że od tej strony no nie możesz? Tu S T R V?
Mogę, spokojnie.
Już Gucio robi robotę.
E, leją się od środka chyba?
Musicie żyć.
Tak,
Czerwone się leją.
Czerwona, czerwona, kto, kto, kto może nie w czerwoną strzela.
Narożnik musimy- narożnik.
No za...
Brit na traku.
Kurde.
cztery sekundy i go dobiję.
I striwa na hita teraz.
Dobijam.
Tą fal, cofaj, cofaj, chowaj się, chowaj się tam.
E, trójka zaraz będzie.
A, dobra.
Nice, nice.
O, tutaj dwa sześć zero.
No dobra, już mogę do was dojechać.
Ja wjadę po te dwa sześć zero.
O, mor.
Dobij tego.
A, no dobra, dobra, dobra.
Czapka zdjęta.
Dwie sekundy.
Nice.
Ładnie.
Akurat dostała Moraka ode mnie chyba.
Tu trochę spóźnione chyba było z tym Chieftainem, ta wola duże by żyła.
Tak, Cycu z Piomakiem trochę przyspali.
Znaczy Cycu chyba szybko pojechał, Piom,
Ja- ja czekałem na górze, tylko-
Następnym razem
Piomak chyba za, za długo snajpił.
Tak, tak,
Następnym razem wywalę turbo.
Co? Jeszcze raz?
Z trójki i dam wentylację.
Potem S T R V musiałem objechać, no. Sorry.
A inna, spra inna sprawa, że tak
Dwóch powinieneś już zanim ja dojechałem,
Ja tam bo musiałem podjechać, bo oni kosa mieli.
Ale dobrze się wszystkimi czołgami, kurwa, tam dojechaliśmy do, do narożnika,
Dobrze.
Ale-
bo by nas tam wyfarmili.
Ale oni tak się wychylali, że wiesz, szkoda było jechać.
No, ale trzeba było.
Tak, tylko że trzeba było, bo tak chciałem, wiesz.
No ale pojechałem, no. Wiem, rozumiem, pojechałem, nie?
Ej, mam czterdzieści
Bo pestkę może za późno, może półtorej.
No niestety, Adzik, to
Nawet.
ktoś musiał na dojeździe dostać. Myślę, że na pewno się, myślę, że na pewno się zajebią,
To znowu wpłaca.
Się ujebią na butach.
ale to też właśnie takie dziwne wrażenie, ale no trudno, no. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, no.
To samo.
Tak, gramy swoje.
To Azik pewnie tam do tyłu, jak jest na łuście.
User in your channel timed out.
Garcie robi, no.
Chyba Artist.
Nie no, na, na górkę, na górkę Piomak znowu, nie?
Ja, no.
Zajebistego respa. W ogóle cycy Piomak jakoś tak.
Gramy hardy minus, minus jeden.
No trudno, no.
Archer jest, no.
Snajper, wiesz gdzie jak jedziesz?
Tak, tak, wiem, wiem. Jadę za tym domem, tak? A Elvis siedzisz tutaj.
No jedziesz za i będziesz puszował
Gdzie trójka? Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
Trójka bez turbo wolna.
Nie wiem, że jak Archer wróci, to Ebolem pomoże pchnąć ten hangar czy coś.
Nie czekamy na Abola?
Nie, jedziecie, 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 jedziecie.
Okej.
Spotę bolą?
Spot.
Ale nie ma ich po tej stronie chyba za dużo.
Coś jest.
No, są
Uuu,
No dobra, no.
Arta,
Arta.
Arta ma.
Kurwa,
Dobra, gramy, gramy, gramy.
W raczku.
W ustach, ja pierdolę.
Kompa.
Dojeżdżaj do eboli.
Tomek, dawaj.
Rób tego Ebra.
Nawet, nawet Chiefem możesz tutaj może bardziej jakieś tu crossa coś
Dwa S T V.
Ja mam traki.
Na te striwy walcie.
Musicie jechać do końca tam.
Aha, nie trafiono w pancerz.
Jechać do tego, do trójki?
Tym jedziesz, jedziesz, jedziesz tym No, tu pomagasz po prostu na przestrzał,
Wjeżdża, chodź, wjeżdżamy w pęd.
Ale ja nie wiem, czy wjeżdżamy, bo nie mam po co na razie.
Tak, musicie tego Ebra, żeby on tu nie wjechał.
No to Ebra spoko, ale mamy S T V z tyłu do bicia.
No to jak macie, to okej, to nie musisz jechać.
dwa tysiące tu.
No zajebie Ebra.
Teraz. Najwyżej cię rozwalą, to zrobię.
Ej, met przejeżdża jak idiota.
Właśnie, dwieście, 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 dwieście.
S T V ktoś?
Ja mam.
I teraz stąd krosujcie to.
Po drugiej stronie.
To jest bicie na S T V?
Dobiję Starfała.
Ktoś musi w te chipy wjechać.
Tym chiefem przeskocz tu.
Oni są w krosie.
No te chiefy macie w krosie, tak?
Dobijam sekundę.
Mają meda jeszcze. Meda mają na dom.
Chodź Piomak, yy, pomożemy Madzikowi.
Trzy sekundy.
Trójka
dojeżdża.
Wjechałeś mi pod W procentach, ale okej.
Kurwa, kapestka.
A ta strzelił.
Sfokusujcie te chiefy
Dobijam, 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 dobijam.
Trzy ktoś? Dobra, ja wyjadę już do tego.
Ja się nie
Jak możecie, nie dajcie pięciu.
Właśnie, próbujmy bez pięciu, tak?
Trójkę tam już skrosujcie.
Jest na traku, na traku jest.
Manti wygrywa, Manti wygrywa, także spokojnie.
Dobra, luźno.
Tam pomogę Manti.
E, tu jest coś jeszcze bez spota.
Trafiono w pancerz. Tam jest
Arta na pewno.
Kto mało ma H P, niech nie pikuje.
Dobra, to ja go zrobię.
Guciu, odsłoń.
Oni kompletu nie mieli? Czy coś jeszcze się nie świeci?
Mają meda jeszcze jednego. A, a nie.
Street tam jest.
Jeszcze jeden?
Dobijesz Elvis? Ja jeszcze ładuję.
Tak, dobijam.
Nie wiem, czy mi drugi raz wyjebało, kurwa, bo tam...
Ja
W ogóle cały komputer mi skraszowało.
Aha.
Nie dajcie piątego teraz.
Wy nie pusznęliście tego S T V-a?
No jadą przecież, no.
O kurwa, no.
O,
Przebite osłony.
Manti ucieka, bo tam
Co oni mieli za busty jakieś
Tak, on jedzie po mnie. Aha, tu jest, dobra.
Nie jest
H P na pewno, nie mieli H P.
Ebola miała małe H P-ki na pewno.
No dobra, studzianki zdobyte.
Ciężkie ładunki, bo mi zakurwił za pięćset ileś chyba.
A stójwy duże ładu ładunki, e, trójka duże ładunki i H P.
bitwa.
Ogólnie nie rozumiem trochę tej arty w obronie, ale...
Znaczy ci powiem hardy, że z tym chiefem od środka to fajne później jest zagranie, bo oni kurwa nagle muszą do... wyjechać.
Nie, no, wiem, on tam zrobi robotę, ale wiesz, to zawsze jest jeden czołg mniej, a jednak te czołgi na dojeździe zostają w chuj, nie?
No tak, zgodzę.